Witam Was w dzisiejszym odcinku, który przedstawi Wam moda, y, który dodaje do gry ognisty miecz. Link do niego w opisie, wiecie tam co pobierzecie sobie, wrzucicie do CLEO i macie. Tylko że musicie jeszcze napisać ym, podczas, y, raczej jak włączycie grę, już będziecie mieli wszystko pobrane, to musicie napisać L A E V A T E I N N. Jak widzicie, teraz mamy taki płonący miecz, którym możemy y, sobie robić pożary. Możemy także rozwalać auta. I spójrzcie, jak fajnie bucha. Bum, bum, bum. Ojejciu. A ludzi superowo się rozwala. Na odległość oczywiście możemy rozwalić każdego z ludzi, z człowieka. Hmm. Spójrzcie, ten człowiek jest ode mnie nawet, można powiedzieć, trochę daleko, a jak strzelę mieczem, pada. Czasami jest to użyteczne w niektórych misjach, gdy mam na przykład misję, że musimy kogoś zabić, bądź coś takiego, to wystarczy tylko pyk i niewielka grupa ludzi zostaje pokonana przez nas. Oczywiście, że mi nie będziesz tu gasić tego pożaru, co ty sobie myślisz? Polecam, naprawdę, pobierzcie sobie. Wiem, odcinek był naprawdę krótki, ale y, moje odcinki, gdzie nagrywam mody, będą zawsze krótkie, no bo nie mam o czym mówić, a nie chcę przynudzać, nie? Jak powiem najważniejsze rzeczy, no to kończę, no i tyle. No i więc jeszcze raz polecam, nawet dla, dla zabawy. Pobierzcie sobie tego moda. Na razie.